Witam w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście Rage i zapraszam do oglądania. Dzisiaj dla odmiany jakiejś tam małej na kanale yy, nagrałem właśnie, nagrywam Clash of Clans, a ogólnie tak bardziej, bardziej rzeczowo to będzie porada, jak atakować strategią Barach, czyli Barbarians and Archers, czyli barbariani łucznicy. Więc przejdźmy sobie do ataków. Na początku paru y, barbarianów, żeby oczyścili, bo ponieważ mogą znajdować się tam bomby.
Na początku atakujemy tutaj, wysyłamy parę barbarianów.
W niektórych miejscach łuczników do pomocy, żeby wzmogli tutaj barbarianów, żeby tam oczyścili teren, ponieważ mogą znajdować się jakieś bomby. Kilku pomocy. Nacieramy tutaj na główne siły wroga, czyli na Wizard Tower. I tutaj powoli miażdżymy właśnie wroga. Wioska nie jest słaba, nie jest silna, ale trzeba zawsze pamiętać, że jeśli jest słaba, a ma jakiś tutaj dostępny złoty eliksir, jest dostępny na przykład tak jak tutaj, że było trzydzieści sześć tysięcy tego, to naprawdę warto zaatakować, ale jeśli widzimy, że wioska jest za silna i wszystkie, wszystkie surowce znajdują się właśnie w skarbcach, to nie ma co się na to porywać, ponieważ tylko stracimy nasze y, trofea i w przypadku najgorszym możemy spaść z ligi. Atak był ładnie zaplanowany, więc należy pamiętać, że nie wolno atakować silniejszych wiosek, albo gdy są na przykład wszystkie dostępne właśnie w takich storage'ach, bo możemy stracić pucharki, ale jeśli czujemy, że damy radę, jesteśmy dobrzy, no to możemy zaatakować.
Więc tak jak mówiłem wcześniej, przypominam, że nie atakujemy takich silnych wiosek, tak żeby nie przyniosły nam strat. Z mojej strony by było tyle. Przypominam, że żeby być na bieżąco, subskrybujcie. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, zalajkujcie. Jeśli chcielibyście jakieś swoje gry, to zapraszam do komentowania.
I się z wami żegnam. Cześć.